Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam na kolejny trening naszego wyzwania. Zrobimy sobie tym razem ćwiczenia na mięśnie brzucha. Kładziemy się na macie. Wszystkie ćwiczenia będą tak naprawdę na macie. Zakładamy stopę na kolano i będziemy robić skłony, ale nie po skosie, jakby się mogło wydawać, tylko po prostu zwykły skłon. Wtedy też inaczej pracuje brzuch, jak mamy jedną nogę w górze. Czas, start. Skłon i góra. Wydech i góra. Mamy czterdzieści pięć sekund pracy. Nie wykonujemy szybkich ruchów. Powoli, dokładnie. Pilnuj, żeby lędźwia były przyklejone do podłogi. Wydech do góry i wdech w dół. I jeszcze dziesięć sekund pracuj, pracuj mocno, wysoko klatka. trzy, dwa, jeden. Super. Dłonie pod pośladkami i będziemy podnosić nogi, obydwie nogi, góra, dół i kiedy w dole rozstawiamy. Czas, start. Dawaj, hop. Dłonie pod pupą. Rozłóż i z powrotem do góry. W każdej serii mamy sześć ćwiczeń. czterdzieści pięć sekund na każde ćwiczenie. Na dole rozstaw. Pilnuj lędźwi, żeby były przyklejone do maty. Jeżeli nie, to klatka jeszcze trochę wyżej. I właśnie też po to są te dłonie pod pośladkami, żeby uniknąć niewygodnej pozycji, nieprawidłowej pozycji. Jeszcze dwa, jeden. Dobrze. Odkładamy nogi i znowu skłony, tylko że zakładamy drugą stopę na kolano. Zwykłe spięcia góra-dół, dłonie za uszami. Czas, start. Wydech, wydech. Bez wymachów. Każdy we własnym tempie. Jeszcze. Wdech nosem, wydech ustami.
Świetnie. Odkładamy nogi, odkładamy ręce. Teraz będziemy robić zwykły skłon, ale trzy pulsy w górze, czyli skłon, klatka do góry, liczymy do trzech i wracamy, odkładamy klatkę. Start. I dół. Trzy, dwa, jeden, dół. Trzy, dwa, jeden i dół. Staraj się trzymać jak najwyżej klatkę. Patrzysz na swój brzuch, kiedy wykonujesz skłon. Mocne spięcie. Trzy, dwa, jeden. Odłóż. Chciałabym, żebyś odkładała całkowicie klatkę. Super. Przechodzimy do podporu, do deski na prostych rękach. I teraz przyciągamy kolano, ale dodatkowo robimy taki okrężny ruch, taki kolisty ruch. Napnij brzuch i teraz przyciągnij do boku i odłóż. Druga noga to samo, przyciągnij do boku i odkładamy. Trzymaj mocno napięty brzuch. Dłonie pod barkami równo. Kolano do klatki, do boku i wracamy. Zepnij brzuch. Trzymaj spięte pośladki. osiem sekund. Jeszcze chwilę, dawaj, wytrzymaj. Jeden, dobrze, odłóż kolana. Ostatnie ćwiczenie to deska na łokciach, ale kto ma problem, kto nie da rady, to na prostych rękach, ale mamy deski czterdzieści pięć sekund. Wciągnij brzuch i zepnij mocno pupę. Łokcie pod barkami i trzymaj tą pozycję, spokojnie oddychając. Zostało nam tylko piętnaście sekund. Trzymaj pozycję.
Trzy, dwa, jeden. Dobrze. Mamy pół minuty odpoczynku. Możesz napić się wody albo połóż już się do kolejnego ćwiczenia. Unieś ugięte nogi, unieś ręce, łopatki lekko w górze i będziemy opuszczać prawa ręka, lewa noga i na zmianę. Dwa, jeden i start. Hop i wróć. Naprzemiennie. Trzymaj łopatki w górze i opuszczamy naprzemiennie jedna druga. I cały czas tutaj bardzo fajnie pracuje brzuch. Mocno, mocno. W górze klatka i opuszczaj. I jeszcze, jeszcze. piętnaście sekund. Mocne spięcie. Dwa, jeden, zero. Nogi zostają ugięte, ręce szeroko i lecimy krzesełko na boki. Przekładamy nogi z jednej strony na drugą, ale staraj się nie odkładać ich na podłogę. Powoli przenosimy ciężar z jednej strony na drugą. Mocno rozciągamy nasze boczki. I również powoli podnosimy do góry nogi. Dobrze, ręce trzymaj szeroko i pracujemy. Stopy złączone, kolana złączone. I dawaj, jedna strona, druga. Świetnie. Zostają nogi ugięte, klatka do góry, ręce prostujemy. I teraz będziemy dotykać stopami, dotykać butami dłoni. I twoim zadaniem jest tylko przekręcać stopy. Łopatki są w górze, klatka jest w górze. Ręce proste. I dotykamy butem z jednej strony, z drugiej strony. I wydech, wydech. Hop, hop. Jeszcze wytrzymaj, wiem, to jest mocne ćwiczenie. Spokojnie oddychaj, wszystko będzie dobrze. Zostało nam tylko dziesięć sekund.
Dwa, jeden, zero. Dobrze, przechodzimy do podporu bokiem. Znaczy podpór na, na prostych rękach, ale będziemy podnosić jedną rękę do sufitu i chować ją pod klatką. I start. Jedna strona. Ręka pod. Przekręcamy powoli do sufitu. Wracamy. Hop. Przekręcamy. Stopy rozstaw na szerokość bioder. I lecimy. Trzymaj brzuch napięty. Staraj się równo przekręcać każdą część swojego ciała. Wdech jak ręka pod sobą. Wydech jak ręka do góry. I jeszcze tylko pięć sekund. Ostatnie powtórzenie. Zrób jeszcze jedno. Dobrze. I to samo będzie na drugą stronę. Przekręcamy się na drugi bok. Ręka prosta pod barkiem. Brzuch napięty. Trzy, dwa, jeden i start. Hop. I dół. I trzymaj mocno. Przekręcasz stopy, przekręcasz całe ciało w takim samym tempie. Najważniejszy jest tutaj twój brzuch. On teraz super mocno pracuje. Otwórz klatkę. piętnaście sekund nam zostało tylko. pięć, cztery, trzy, dwa i ostatnie powtórzenie. Dobrze. I znowu lecimy deseczka. czterdzieści pięć sekund deski. Ściągamy łopatki, napinamy brzuch, wciągamy brzuch i czas start. I zastygnij w tej pozycji czterdzieści pięć sekund. Z całej siły wciągnij brzuch. Mocno go napnij, bo o to chodzi w tym ćwiczeniu, żeby go spiąć. Trzymaj, trzymaj. dwadzieścia pięć sekund, trzymaj mocno brzuch. dwadzieścia, jeszcze mocniej. piętnaście. Dawaj, z całej siły walczymy. I liczymy. dziesięć to już najmocniej. Dawaj. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Luz. Super. Łapiemy oddech i kładziemy się na plecy.
Podnosimy ugięte nogi. Ręce łączymy, dłonie łączymy, robimy skłon. Szeroko, wąsko i wracasz. Klatka do góry i start. Góra, napięcie szeroko, złącz kolana i powrót. Góra, szeroko, hop i wracasz. Hop, czyli musisz tak naprawdę te dwie, trzy sekundy być w spięciu z klatką wysoko. Hop, tak jest. Super. Hop. Góra, mocne spięcie, szeroko nogi. Łączymy i powrót. Jeszcze, jeszcze. Dwa, jeden, zero. Dłonie pod pupą, będziemy przyciągać kolana i je prostować nad ziemią. Chciałabym, żeby to wyglądało, jakbyś pływała. Czyli takie płynne ruchy. Hop i przyciągnij. Hop i przyciągnij. Nad ziemią przyciągasz. Nad ziemią obydwie stopy są złączone. Kolana również są złączone. Dłonie trzymaj pod pośladkami. Prostuj i przyciągaj. Nad ziemią bez pośpiechu. Każdy we własnym tempie. Znajdź swoje tempo, znajdź swój rytm i trzymaj się go. Super, jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Teraz będziemy pojedynczo opuszczać nogę. Zostaw dłonie pod pośladkami. Opuszczać. Dostaw, góra, dostaw, start. Nad ziemią, dostaw i wróć. Na zmianę. Raz jedną zaczynamy, raz drugą. Nie kładź nóg na ziemi. One mają zawisnąć w powietrzu. Cały czas są w powietrzu. I dziesięć sekund tylko.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Skłony po skosie. Dłonie za uszami. Przyciągamy kolano jedno i drugie. Kolano do góry i dotykamy łokcia. Start. Drugi łokieć jest na ziemi. Wydech i wydech. Dawaj mocny skos. Staraj się mocno skręcić klatkę. I jak najwyżej podnieść klatkę, a nie jak najwyżej podnieść kolano. Najpierw klatka do maksimum, dopiero wtedy dociągasz kolano do łokcia. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobrze. Przedostatnie ćwiczenie. Robimy skłony i łokciami dotykamy obydwu kolan. Odkładamy stopy piętami na ziemi. Czas start. Hop, odłóż. Hop, odłóż. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jeszcze chwilę, dawaj, dawaj. Zostało nam tylko jedno ćwiczenie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze. I lecimy deska. Pamiętaj, łokieć pod barkiem. Spinamy brzuch i spinamy pośladki, ale najważniejszy jest ten brzuch. Start. Podwiń miednicę, zepnij pośladek i trzymaj z całej siły mocno napięty brzuch. I spokojnie oddychaj. Jak będzie ciężko, to możesz kolana odłożyć na chwilę na ziemi, ale cały czas zostań w tym maksymalnym spięciu.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze, kolana w dół. Zostań na macie. Podnieś klatkę. Biodra wbijaj mocno w ziemię. Kilka sekund rozciągniemy mięśnie brzucha. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. I dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że trening, pomimo że był krótki, przypadł Ci do gustu. Daj znać w komentarzu, jak się ćwiczyło. Najbliższy trening w poniedziałek bądź w niedzielę na drugim kanale. Do zobaczenia.